Nowy Thermomix, oryginalny, kupiony u przedstawiciela, model TM6. Tydzień użytkowania. Tydzień czasu, jak u nas jest, i już po tygodniu co się wydarzyło? Wydarzyło się to, że podczas gotowania dzisiejszego obiadu w pewnym momencie Thermomix odmówił współpracy. Pojawił się błąd polegający na tym, że w momencie, kiedy chcemy sobie ustawić jakiekolwiek obroty podczas gotowania, wyskakuje nam błąd C370. Urządzenie Thermomix powraca do pracy, proszę czekać. I możemy czekać pół godziny, godzinę, możemy czekać nawet cały dzień i błąd ten będzie się cały czas pojawiał. Żadne inne funkcje, takie jak gotowanie, również nie działają. Po wykonaniu telefonu okazuje się, że Thermomix należy odesłać do serwisu. Żeby wysłać do serwisu, wysyła się zgłoszenie poprzez stronę online. Dokonałem takiego zgłoszenia. Serwis działa do godziny 18, od godziny 8 do godziny 18. Tak około godziny 15 wysłałem zawiadomienie. Dostałem potwierdzenie, że zostało przyjęte. Natomiast wysłane zostało przez automat, więc czekam na dalsze informacje. Ma przyjechać kurier. Zobaczymy, jak długo będzie trwała naprawa. W związku z tym, że Thermomix mamy raptem 7 dni, zastanawialiśmy się z żoną, czy go nie zwrócić po prostu, bo nie jest to urządzenie, które kosztuje 500 czy 700 zł, tylko to są już tysiące. Oczekiwaliśmy, że urządzenie za taką kwotę będzie naprawdę wysokich standardów i możliwość zepsucia będzie znikoma. No jak widać, niekoniecznie. Niekoniecznie za ceną może iść jakość, chociaż zobaczymy. Może po prostu mieliśmy takiego pecha. Będę obserwował i postanowiłem, że nie będę wrzucał filmów zachwycających Thermomix, pomimo że przez obecny tydzień byłem bardzo zadowolony, ponieważ praca z Thermomixem jest bardzo wygodna. Natomiast pytanie, czy jest to warte tych pieniędzy.